Witajcie! <clears throat> Pozdrawiam słowiańskie plemię. Chwała Wielkiej Tartarii. Gło, leci parasol. Jeszcze raz. Witam w plenerowym studiu nagrań dziada. Dzisiaj z nami Poznawatelnoje TV. Znacie ich już z filmu Kontrolerzy Przestrzeni, który bardzo wam się podobał. A dzisiaj pierwsza, zerowa wojna światowa. Zaczynamy.
Война 1812 года у нас называется Отечественной войной, потому что к нам в Отечество пришел захватчик Наполеон, с которым стали воевать.
Wojna ojczyźniana 1812 roku. Czemu wojna ojczyźniana? Bo do naszej ojczyzny, do naszej, czyli do Rosji, mówi Poznawatelnoje, przyszedł najeźdźca Napoleon.
Поэтому война наша отечественная, а не какая-нибудь заграничная.
Ciekawe, że nam, Polakom, nam on obiecał oddać ojczyznę.
Однако война 1812 года происходила не только в России. Это глобальная война на половину земного шара.
Jednak teatr rosyjski nie był jedynym w wojnie 1812 roku, mówi Poznawatelnoje.
Ее можно назвать нулевой мировой войной.
Była to światowa wojna na połowie kuli ziemskiej.
Почему так? Давайте разбираться. Когда говорят «война 1812 года», то мы сразу понимаем, что речь идет о вторжении Наполеона, который пришел в Россию и...
Można ją nazwać zerową wojną światową. Dlaczego? Już wyjaśniamy. Dlaczego? Już wyjaśniamy.
Это глобальная война на половину земного шара.
Jeśli mówimy o wojnie 1812 roku, od razu myślimy o marszu wojsk Napoleona, zajęciu przez te wojska Moskwy i następnym pożarze Moskwy.
Ее можно назвать нулевой мировой войной. Почему так? Давайте разбираться. Когда говорят «война 1812 года», то мы сразу понимаем, что речь идет о вторжении Наполеона, который пришел в Россию и даже занял Москву, в результате чего столица была уничтожена в пожаре.
Nie będziemy dochodzić, dlaczego Napoleon zaatakował Moskwę, kiedy car przebywał w Sankt Petersburgu. Napoleon chciał, żeby Rosja przyłączyła się do morskiej blokady Anglii, więc po co mu była Moskwa do tego?
Мы не будем разбирать здесь вопрос, почему же Наполеон пошел на Москву, когда царь находился в Санкт-Петербурге.
Nie rozumiemy, mówi Artiom. Napoleońskie wojny trwały w Europie 16 lat.
Наполеон хотел, чтобы Россия присоединилась к морской блокаде Англии.
Nasza wojna ojczyźniana jest tylko częścią z nich, małym epizodem większej całości, mówi Artiom.
Зачем для этого Москва, непонятно. Наполеоновские войны длились в Европе 16 лет, с 1799 по 1815 года.
Okazuje się, że od 1812 do 1815 także była niemała wojna na świecie.
Наша Отечественная война 1812 года только часть этих больших войн.
Nazywamy ją angielsko-amerykańską wojną albo drugą wojną o niepodległość Stanów Zjednoczonych.
И русская армия также участвовала во взятии Парижа.
Według kłamstwa Amerykanie bili się z Brytyjczykami, żeby stać się jeszcze bardziej niezależnymi, bo deklaracja niepodległości amerykańskiej i pierwsza wojna o niezależność nie wystarczała.
То есть в Европе война шла 16 лет, а в России был лишь один из эпизодов. Но оказывается, что с 1812 по 1815 года в Северной Америке тоже была большая война.
O tej wojnie w Ameryce prawie w ogóle się nie mówi.
Она называется англо-американской войной или Второй войной за независимость.
Nie lubią o niej mówić. Była to bowiem bardzo dziwna wojna.
По официальной легенде, американцы воевали с англичанами, чтобы стать еще более независимыми.
Nie słyszeliście o niej pewnie, bo w podstawowym kursie historii nie ma o niej słowa.
Мало им одной войны, мало им декларации независимости, надо еще повоевать.
Przeprowadziliśmy śledztwo i sprawdziliśmy 20 podręczników do historii rosyjskich.
Про эту войну в Америке очень любят вспоминать и не выпячивают ее, потому что она была очень странная.
Sprawdzaliśmy podręczniki z czasów imperialnej Rosji, z czasów ZSRR, a także współczesne. I nic. Druga amerykańska wojna o niepodległość w większości z nich nie występuje.
Вы что-нибудь слышали про эту войну? Вряд ли, потому что в наших учебниках истории ее Провели исследования и просмотрели два десятка отечественных учебников истории, изданных в Российской империи, в Советском Союзе и в современной России.
Jak to możliwe? Duże wydarzenie historyczne, nie mniejsze niż pierwsza wojna o niepodległość, zostało pominięte.
Американская война 1812 года в большей части из них отсутствует.
I to zarówno w podręcznikach carskich, jak i komunistycznych, a także współczesnych.
Есть лишь в некоторых.
Jak widzicie, funkcjonują globalne zakazy zgłębiania pewnych wydarzeń.
Как же так? Большое историческое событие, ничуть не меньше, чем первая американская война за независимость или гражданская война в США.
Tak, zakazy, bo do niedawna, jeżeli nie wspominano o czymś w podręczniku, to nawet nie wiedziałeś, czego szukać szczegółowo.
Но авторы отечественных учебников истории эту американскую войну 1812 года просто выкинули из хронологии.
I te zakazy są niezależnie od zmian władzy i jej zapatrywań ideologicznych.
Это сделали как историки в Российской империи, так и историки в Советском Союзе, так и историки в современной России.
A były to zupełnie inne ideologicznie władze, jak nam się mówi. I była to duża wojna, o której nie powiedzieli.
Как видите, существуют глобальные заказы на изменение истории, и они не зависят от смены государственной власти.
Bili się 3 lata. Amerykanie spalili brytyjskie wczęcza z Toronto, największe kanadolskie miasto. W odpowiedzi na to Brytyjczycy najechali Nowy Jork i Waszyngton.
Не надо русским школьникам знать про американскую войну 1812 года. Ни к чему. А война была большая, с размахом, длилась 3 года.
Zajęli kongres i rezydencję prezydencką.
Американцы сожгли крупнейший город британской Канады Торонто, который тогда назывался Йорк.
Najechali Nowy Jork i Waszyngton. Zajęli kongres, podpalili budynki rządowe.
И потом ушли. В ответ на это англичане устроили десант и захватили Нью-Йорк и Вашингтон.
Prezydent Madison uciekł, a Brytyjczycy o dziwo wycofali się bez walki.
Да, вместе с резиденцией президента и зданием Конгресса.
Tak samo dziwnie, bez boju oddali pole, jak Amerykanie zajmując Toronto.
Враг взял столицу и подпалил правительственные здания, а президент Мэдисон удрал.
Więc widzicie,
Но потом британцы тоже ушли.
draka była na całego. Dziwne, nie?
Как интересно-то, противоборствующие стороны занимают крупный город противника, разрушают административные и управленческие здания, потом уходят.
Ale chwileczkę. U nas w Rosji, mówi Artion, w ten czas było to samo. Napoleon zajął największe miasto, Moskwę, a następnie spalił, albo sama się spaliła, i wycofał się bez walki z Moskwy.
Но постойте, у нас же произошло то же самое. Наполеон непонятно зачем пришел в столицу Москву, сжег ее, а затем оставил. Эти действия происходят примерно в одно и то же время, как в России, так и в Америке.
Zbieg okoliczności?
Вот это совпадение.
Jednak zbieg okoliczności na tym się nie kończy.
Однако на этом совпадение не заканчивается.
Okazuje się, że w tym samym czasie wojna buszowała na południowej półkuli.
Оказывается, в то же самое время война бушевала в Южной и Центральной Америке.
W południowej i środkowej Amerykach.
Этот эпизод мировой истории называется «Освобождение Латинской Америки» или «Война за независимость испанских колоний».
Jest to nazywane wyzwoleniem Łacińskiej Ameryki albo wojną o niepodległość hiszpańskich kolonii spod jarzma kolonialnego.
Первый этап войны начался в 1808 году, и закончилось все это примерно в 1833.
Pierwsza część tej wojny to zaczęła się w 1808 i trwała do 1833.
Точно так же горели города и уничтожались административные центры управления.
I dokładnie to samo było. Paliły się miasta, dezorganizowano aparat administracyjny, tylko wrogiem było oficjalnie hiszpańskie imperium.
Только теперь местные революционеры воевали с имперскими испанцами. Вот список некоторых эпизодов этой войны. Война за независимость Венесуэлы с 1810 по 1816 года. Война за независимость Чили с имперскими испанцами. Вот список некоторых эпизодов этой войны.
Kiedy Artiom będzie czytał, w którym roku który kraj w Ameryce Południowej niby się wyzwolił, to ja zwrócę wam uwagę, że Szymon Bolivar, który był kierownikiem zamieszania, wyzwalania i który jest wspominany w serialu Narcos od Netflixa, polecam wam, nie dla rozrywki, nie tylko, ale żebyście lepiej zrozumieli meandry duszy Latynosów.
Война за независимость Венесуэлы с 1810 по 1816 года. Война за независимость Чили с 1810 по 1814. Война за независимость Аргентины с 1810 по 1816. Война за независимость Мексики с 1810 по 1825. Война за независимость Бразилии с 1821 по 1825.
Aby zrozumieć stosunki państwowo przestępczo-obyczajowe, które wyrodziły się w kartele, czyli zbrojne bandy utworzone na wzór rządów, zarządów i hunt trzymających władzę na postwięziennym kontynencie.
Эти войны закончились разными результатами. Часть стран стали независимыми, а часть нет. Но, как вы видите, войны в Южной и Центральной Америке были большие и длительные. Получается, что в начале 19 века в Европе, России, Северной, Южной и Центральной Америках бушевали мощные войны.
To jeszcze trzeba dodać jeden serial, będzie link pod filmem. Tam jest cała struktura zależności między służbami, rządem a kartelami.
С официальной точки зрения это объясняется следующим образом. Революция во Франции и последующие наполеоновские войны ослабили контроль метрополий за колониями.
Co prawda seriali o narkotykach jest wiele, ale tylko w tym jest pokazane ta struktura.
И те бурно начали освобождаться.
Ale wracając do tematu, zwróćcie uwagę, że szabrownik rozparcerowujący posiadłości Szymon Bolivar, niby hiszpańskiej, jest uznany za bohatera ogólnokontynentalnego, mimo że poszczególne zarządy hunty od razu wzięły się za łby po tym, niczym gangsterzy po podziale łupu.
Объяснение вполне логичное, но остаются вопросы. Почему Наполеон пошел на Москву, когда захват второй российской столицы для его плана блокады Англии вообще никак не способствовал? Почему русские после большого сражения оставили укрепленную несколькими поясами обороны Москву?
I nowo utworzone kraje natychmiast zaczęły między sobą walczyć.
И такой же вопрос по Смоленску, который русские войска тоже сдали почти без боя.
To zupełnie tak jak walka partii politycznych, jak nam zaimplementowano ten system demokracji po 1989 roku.
Почему такие же захваты крупных городов противоборствующих сторон происходят в Америке, и всегда враг после победы и сокрушения вражеского административного управления отступает?
Natomiast posiadłości jakoby portugalskich w Ameryce Południowej nikt nie ruszał.
Почему американская война 1812 года пропала из многих российских и советских учебников истории?
Nie było nawet takiej próby. Ani nawet większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że Brazylia to całościowo postkolonia niby portugalska, a siły odśrodkowe są tam o wielokrotnie większe i nie ma niż w pozostałej Ameryce i nie ma nici wspólnej, wystarczającej silnej, żeby ten kraj spajać narodowo, gospodarczo, geograficznie, a mimo to kraj funkcjonuje.
Но самое любопытное совпадение случилось в начале 19 века на острове Сумбава в Индонезии. Оказывается, в 1815 году произошло мощнейшее извержение вулкана Тамбора или Тамбора. Считается, что это было самое сильное извержение из наблюдаемых человечеством, в результате которого погибло сколько там тысяч местных аборигенов.
Ale skończmy tę dygresję.
Но самое интересное то, последующие наполеоновские войны ослабили контроль метрополий за колониями.
Czyli była potężna wojna w pierwszej połowie XIX wieku prawie na całej planecie.
И те бурно начали освобождаться.
Wojna przetoczyła się po kontynentach amerykańskim i europejskim.
Объяснение вполне логичное, но остаются вопросы.
Oficjalnie tłumaczy się tą wybuchem w Europie, rewolucji francuskiej i utratą kontroli przez Paryż nad podległościami.
Почему Наполеон пошел на Москву, когда захват второй российской столицы для его плана блокады Англии вообще никак не способствовал?
Niby wszystko jasne, ale cisną się pytania. Po pierwsze, dlaczego Napoleon zajął Moskwę, skoro zajęcie Sankt Petersburga wpisywało się w plan blokady morskiej Wielkiej Brytanii, a zajęcie Moskwy nic nie dawało?
Почему русские после большого сражения оставили укрепленную несколькими поясами обороны Москву? И такой же вопрос по Смоленску, который русские войска тоже сдали почти без боя. Почему такие же захваты крупных городов противоборствующих сторон происходят в Америке, и всегда враг после победы и сокрушения вражеского административного управления отступает?
Dlaczego Rosjanie zostawili Moskwę przygotowaną do obrony kilkoma pasami umocnień?
Почему американская война 1812 года пропала из многих российских и советских учебников истории?
Takie samo pytanie ciśnie się o Smoleńsk, zostawiony w tej samej wojnie prawie bez walki.
Но самое любопытное совпадение случилось в начале 19 века на острове Сумбава в Индонезии.
Dlaczego takie zajęcia odbywały się też w Ameryce i zawsze wróg po spaleniu miasta zostawiał je?
Оказывается, в 1815 году произошло мощнейшее извержение вулкана Тамбора или Тамбора.
Ale najdziwniejsze, dlaczego na wyspie Sumbawa w Indonezji w 1815 roku, gdy wybuchł wulkan i zginęło parę tysięcy tuziemców, to w Europie zdarzył się rok bez lata, ale w 1816 latem padał śnieg i były przymrozki.
Считается, что это было самое сильное извержение из наблюдаемых человечеством, в результате которого погибло сколько там тысяч местных аборигенов.
Prawdziwa zima nuklearna w Europie i Ameryce.
Но самое интересное то, что пепел этого вулкана и другие там вулканические выбросы разнеслись в атмосфере северного полушария и привели к сильному похолоданию в 1816 году в Европе и Северной Америке.
A nam <clears throat> tłumaczą, że ochłodzenie tym właśnie wybuchem, z tym, że on wybuchł w kwietniu 1815, a ochłodzenie było w lecie 816. I do tego w Azji dookoła Indonezji nie odnotowano ochłodzenia, a wręcz ocieplenie.
Оказывается, 1816 год в Европе, США и Канаде называется годом без лета, потому что было холодно.
No bardzo dziwny zbieg okoliczności.
Летом выпадал снег и подмораживало. Настоящая ядерная зима в Европе и Северной Америке. Загвоздка в том, что извержение вулкана зима в северном полушарии наступила в 1816 году.
I jeszcze taka korelacja.
И почему-то именно там и шла война.
Gdzie były najbardziej intensywne walki w Europie?
В самой Индонезии, в рядом лежащей Австралии, Восточной Азии похолодание вроде как не отмечалось, как и в России.
Tam zupełnie przypadkiem odnotowano największy chłód latem 1816 roku.
Но у нас же от войны пострадало меньше городов в Европе и США.
Co śmieszne, <clears throat> wyjaśnienie mroźnego lata w 1816 wymyślili na początku uczeni XX wieku i ogłosili, że winny jest wulkan na drugim końcu świata.
А где шли наиболее интенсивные бои, вот там, по странному стечению обстоятельств, и случился год без лета. Самое забавное в том, что это объяснение году без лета, то есть ядерной зиме 1816 года, придумали только через 100 лет, в начале 20 века.
A teraz porozmawiajmy trochę o przepisywaniu historii i o tym, że robi się to nieustannie. Takich zakłamań mogliśmy zaobserwować w latach 90.
И объявили причиной вулкан, который извергался за тысячи километров.
w byłym ZSRR, kiedy car był zły, a Rosja to było więzienie narodów, a państwo to był kolos na glinianych nogach.
Вот такая наука. Теперь давайте отойдем чуть в сторону и поговорим про историю, точнее о том, как же ее переписывают. Это делается постоянно.
W ZSRR tak mówili.
Одно из таких резких изменений мы с вами наблюдали в 90-е годы.
Administracja niewygodna i okrutna, chłopi i robotnicy byli dobrzy, a bolszewicy byli odważni i bohaterscy.
После военного поражения Советского Союза у нас быстро в течение пары лет поменялась история.
Religia była oszustwem i opium dla ludu. Wszystko było jasne.
Раньше царь был плохой, Россия тюрьма народов, белые офицеры палачи, царские жандармы толсторожие садисты, рабочие и крестьяне были хорошими, а большевики отважные герои.
Po przewrocie w 1991 roku wszystko się odwróciło. Car niczym święty, imperium to wspaniały kraj, biali generałowie to bohaterowie i tak dalej w ten deseń.
Религия обзывалась опиумом для народа и поповским обманом. После переворота 1991 года все стало резко наоборот.
Skąd my to znamy? Druga Rzeczpospolita, reakcyjne podziemie, zapluty karzeł reakcji, <clears throat> sanacja i tak dalej, i tak dalej.
Царь святой, Российская империя великая держава, белые генералы молодцы, большевики откровенные негодяи, а священники отцы духовные.
Wyzysk <clears throat> chłopów pańszczyźnianych. A kto nie rozumie przez młody wiek, niech podczyta komunistyczne podręczniki albo spyta rodziców.
Вы сами все это видели, а кто по малолетству не понимал, спросите у родителей или почитайте советские учебники истории. Но такой же переворот произошел в 1917 году.
Tam taki sam był przewrót w 1917 w Rosji.
И далее шла череда других переписываний.
I przepisywano historię i później jeszcze, w latach 30.
30-е годы, затем после войны, затем после смерти Сталина, затем после отставки Хрущева.
przepisywano, i później po wojnie przepisywano, następnie po śmierci Stalina zmieniano.
Лев Бронштейн Троцкий был великим революционером и крупным государственным деятелем Советского Союза, создателем Красной Армии.
I tak samo przepisuje się historię na Zachodzie, tylko ze względu na rzekomą kontrolę społeczną robi się to mniej oficjalnie.
А потом хлоп, враг народа, которого сначала выслали из страны, а потом вообще убили.
Nie za pomocą cenzorów, a profesorów na uniwersytetach.
Сталин был великий вождь и отец народов, а потом бах, оказался мелким тиранчиком с раздутым культом личности.
Są oni równie skuteczni, tylko metody są ciut inne.
Власть всегда переписывает историю под себя, как ей выгодно. Есть хорошее выражение, что история — это переписывает историю под себя, как ей выгодно.
Władza zawsze zmienia wersję wydarzeń, na sobie wygodną, nic z tym dziwnego.
Есть хорошее выражение, что история — это политика, опрокинутая в прошлое.
Jest dobre powiedzenie, że historia to wcześniejsza polityka.
Так оно и есть. Только надо учитывать, что имеется несколько уровней власти и на каждом свой заказ, как нужно переделывать историю.
Można jeszcze zdać sobie sprawę, że jest kilka poziomów władzy. Będzie link <clears throat> do 5 rodzajów władzy generała Pietrowa, koncepcji bezpieczeństwa społecznego.
То, что это происходит в отдельно взятых странах, мы с вами знаем по собственному личному опыту 90-х годов.
I każda z tych rodzajów poziomów władzy ma inną metodę zakłamującą nasze dzieje.
А возможно ли глобальное переписывание истории? Если мы представим такую фантастическую ситуацию, что на Земле относительно недавно, ну примерно там 3 века назад, существовала глобальная империя.
Czy można historię zmienić na poziomie globalnym dla wszystkich od razu?
Затем в конце 18 века произошла череда революций и переворотов.
Przecież nie ma globalnych instytucji historycznych, a ponadnarodowe instytucje niereligijnego typu ONZ, WHO to kwestia nie więcej niż 100 lat.
Это война за независимость Соединенных Штатов, то есть откол колоний от метрополий, затем французская революция, в которой вырезали французскую аристократию, и после опустошительные наполеоновские войны в Европе и России, а также войны в обоих Америках.
Załóżmy więc taką fantastyczną sytuację. Około 300 lat temu na Ziemi funkcjonowało globalne imperium, a potem w końcu XVII wieku nastąpiła seria katastrof, wojen i rewolucji.
Происходило разрушение глобальной империи, после чего все учебники истории были переписаны.
To były wojny o niepodległość USA, oderwanie kolonii, rewolucja francuska z jej wycięciem arystokracji.
Победитель всегда старается показать себя в лучшем свете. Поэтому большевики и писали, что царь плохой, Россия тюрьма народов, а мы добрые, хорошие, дадим вам радость и процветание.
Będzie link do książki Sing Mars. Psingmars, na którym wzorował się Dumas, Puszkin, jest odpowiedzią, jak doszło do rewolucji.
Плюс электрификация всей страны. Но не могли же они говорить, что царь-то был добрый и милосердный, но мы его расстреляли, потому что хотим себе забрать власть.
Zapomniany, niespalony Ramol tłumaczy mechanizm społecznej rewolucji. To taki pierwowzór
Поэтому предыдущего правителя и предыдущую власть надо с головы до ног замазать грязью.
trzech muszkieterów. A po arystokracji była seria wojen w Europie i w Amerykach.
Так происходит при любом перевороте. Точно так же было и после мировой войны 1812 года применением мощных вооружений.
Tak nastąpiło zniszczenie globalnego imperium. Przy czym wszystkie podręczniki zostały zmienione i został nakreślony nowy paradygmat.
Победитель переписал глобальную историю. И поэтому мы теперь твердо знаем, что люди раньше жили плохо, в пещерах, а потом они научились строить дома, но опять было плохо.
Niepasujące dzieła literackie też zostały zniszczone albo zmienione. Oczywiście nie wszystkie, nie udało im się wszystkich, ale większość.
Рабство, мрачное средневековье, плохая медицина, тиф, чума, холера, грязь на улицах городов.
A powszechny system edukacji i kolejne wojny, rewolucje dokonały przetrzebienia źródeł, pamiętników i oleju w głowach, czyli samodzielnego myślenia, które to stało się niepożądane w stechnicyzowanym świecie.
Телевизора нет, телефона нет, интернета нет, теплого туалета тоже нет. Ужас какой. В общем, раньше было все плохо, зато теперь гораздо лучше после индустриальной революции.
A zwycięzca zawsze stara się pokazać w jak najlepszym świetle.
Так что если была глобальная война, то и возможна глобальная переделка истории.
Taka jego rola, taka autoreklama. To jest zwyczaj cywilizacji kupieckiej.
Теперь вы понимаете, почему в российских и советских учебниках истории не принято рассказывать о войне 1812 года в Соединенных Штатах Америки.
Dlatego bolszewicy mówili, że car zły, a my dobrzy, jeszcze damy ziemię i elektryfikację.
А вдруг какой-нибудь школьник Вася сообразит, что это не отдельные войны, а одна глобальная.
Nie mogli mówić, że car był dobry i miłosierny, bo a ochrana wykończyła przez całą swoją działalność mniej ludzi niż CK jednego dnia wykańczała.
Да еще про год без лета где-нибудь прочитает. Но не должны же школьники получать правдивые знания.
Dlatego poprzednia władza musi obrzucać błotem od stóp do głów poprzednią.
Школа – это система слома психологического и физического здоровья и превращения ребенка в ходячего биоробота с квадратной головой, которая хорошо вставляется в матричную систему, сделанную победителями в глобальной войне 1812 года.
Poznajcie mechanizm. Poznajcie mechanizm. Chrzest wprowadził nas do rodziny narodów chrześcijańskich. Chrzest ucywilizował, dał pismo, ukrócił rodowych watażków, mówi pan Braun.
Если вы поинтересуетесь историей открытий, изобретений, на которых основана наша современная цивилизация, то обнаружите, что большинство из них сделано как раз в XIX веке.
Dał zręby administracyjne, bez chrztu byśmy przepadli, tłumaczą krzyżowi z licem kata.
Удивительным совпадением окажется, что различные древние рукописи, летописи, манускрипты стали находить как раз в конце XVIII века.
To dlaczego przez 1000 lat szerzył się analfabetyzm, z którym słaba władza, jak Polska lubelska po 45 poradziła sobie w 10 lat?
А до этого они валялись где попало, никому не нужны.
Co by nie mówić o komunistach czy eszelonowcach, co przyjechali <clears throat> za armią radziecką.
Наука история сама, как система, возникла в XIX веке, да и многие другие науки тоже. Знаю, что многие из вас, уважаемые зрители, думают примерно следующее.
Po 10 latach już wszyscy umieli pisaty i czytaty.
У этого Войтенкова окончательно поехала крыша, и он болтает всякую чепуху, переписал глобальную историю. И поэтому мы теперь твердо знаем, что люди раньше жили плохо, в пещерах, а потом они научились строить дома, но опять было плохо.
Tak też było po obaleniu globalnego państwa w 1812 roku. Im ono kiedyś było potężniejsze, tym większą trzeba było zrobić rozróbę i tym gorzej przedstawić wieki ciemne do 1812 roku, żeby mizeria tego, co później nastąpiło, nie wydawała się ludziom straszna.
Рабство, мрачное средневековье, плохая медицина, тиф, чума, холера, грязь на улицах городов. Телевизора нет, телефона нет, интернета нет, теплого туалета тоже нет.
I dlatego dokładnie wiemy, że ludzie kiedyś żyli źle, w jaskiniach, w miastach bez kanalizacji, szerzyły się choroby, głód, złodziejstwo, brak higieny.
Ужас какой. В общем, раньше было все плохо, зато теперь гораздо лучше после индустриальной революции. Так что если была глобальная война, то и возможна глобальная переделка истории.
Za to teraz po rewolucji przemysłowej jest istny raj.
Теперь вы понимаете, почему в российских И советских учебниках истории не принято рассказывать о войне 1812 года в Соединенных Штатах Америки.
Więc jeśli globalna wojna na początku XIX wieku była, to mogło być też globalne zakłamanie historii.
А вдруг какой-нибудь школьник Вася сообразит, это не отдельные войны, а одна глобальная.
Już rozumiecie, czemu w podręcznikach nie ma o drugiej wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych, bo jakiś Jasiu Kowalski, czy tam dziadu, mógłby, no mała szansa w pruskim systemie nauczania, ale mógłby zacząć kojarzyć, że to element większej całości.
Да еще про год без лета где-нибудь прочитает. Но не должны же школьники получать правдивые знания. Школа – это система слома психологического и физического здоровья и превращения ребенка в ходячего биоробота с квадратной головой, которая хорошо вставляется в матричную систему
Jeszcze o roku bez lata by gdzieś wyczytał i wykminił, że
Wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie?
Bo szkoła to system wykolejania zdrowia psychicznego i fizycznego młodych ludzi i robienia z dzieci biorobotów posłusznych autorytetom i zwierzchnikom i ich procedurom, przepisom.
12 года. Если вы поинтересуетесь историей открытий, изобретений, на которых основана наша современная цивилизация, то обнаружите, что большинство из них сделано как раз в XIX веке.
A jeśli zajrzycie w historię odkryć i rozwoju technologii, na którym ona jest oparta, ta nasza cywilizacja, zobaczycie, że większość z nich, tych odkryć, dokonano w XIX wieku i owoce tych technologii można zobaczyć jeszcze przed oficjalnym wynalezieniem.
Удивительным совпадением окажется, что различные древние рукописи, летописи, манускрипты стали находить как раз в конце XVIII века. А до этого они валялись где попало, никому не нужны.
Tych białych plam jest więcej. Dziwnym zbiegiem okoliczności większość kronik, latopisów, annałów odnajdywano pod koniec XVIII wieku.
Наука история сама как система возникла в XIX веке, да и многие другие науки тоже. Знаю, что многие из вас, уважаемые зрители, думают примерно следующее.
Do tego czasu te kroniki walały się w różnych miejscach, nikomu niepotrzebne.
У этого Войтенкова окончательно поехала крыша, и он болтает всякую чепуху, хотя наука история все давно расписала и доказала.
Nauka historii jako system z metodologią powstała w XIX wieku, jak wiele innych nauk nowożytnych.
Все правильно, именно такова реакция человека, когда к нему попадает порция знания, которая противоречит его уже сложившемуся мировоззрению.
Wiem, że z wielu z was pomyśli, coś się temu Wojtence, to Artiom Wojtienko mówi, i dziadowi przy okazji ubzdurało, poprzestawiało pod sufitem.
Ваша реакция, уважаемые зрители, вполне предсказуема. Но давайте-ка разберемся, откуда вы получили все свои знания об истории и прошедших веках?
Przecież historycy wszystko dawno opisali i udowodnili. To jest prawidłowa reakcja, słuchajcie, człowieka, który dostaje porcję wiedzy, która jest sprzeczna z posiadanym światopoglądem.
Из книжек и фильмов. Но их же кто-то написал и кто-то снял. А вы уверены, что он писал только правду и ничего кроме правды? Мы ж с вами разбирали, как власть переписывает историю.
Wasza reakcja, drodzy widzowie, jest w pełni zrozumiała.
После каждого переворота история меняется.
Ale przyjrzyjmy się, skąd posiedliście całą waszą wiedzę i schematy myślowe o historii i przeszłych wiekach, z książek i z filmów.
Представьте, что во время Второй мировой войны немцы победили бы Советский Союз. Тогда Россия стала бы частью Великого Рейха. В Москве ни одного еврея и таджика.
A je przecież ktoś napisał i nakręcił. Macie pewność, że oni pisali tylko prawdę, samą prawdę, tak mi bogowie dopomóżcie, czy tak mi dopomóż Bóg, no.
Учебники истории описывали бы, какой плохой был Сталин и какой хороший Гитлер. Снимались бы документальные фильмы про тирана Николая II и революцию 17 года, как власть переписывает историю.
Macie? Albo wyobraźcie sobie, mówi Artiom, że Niemcy zwyciężyliby Związek Radziecki i Rosja stałaby się częścią tysiącletniej Rzeszy.
После каждого переворота история меняется. Представьте, что во время Второй мировой войны немцы победили бы Советский Союз. Тогда Россия стала бы частью Великого Рейха.
W Moskwie nie byłoby ani jednego Eskimosa i Tadżyka, a w podręcznikach historii napisano by, jaki to Stalin był zły, a jaki dobry Hitler, że uratował lud rosyjski spod ucisku.
В Москве ни одного еврея и таджика. Учебники истории описывали бы, какой плохой был Сталин и какой хороший Гитлер. Снимались бы документальные фильмы про тирана Николая II и революцию 17 года, которую делали жиды во главе с Бронштейном и Кагановичем.
Zrobiono by film dokumentalny o tyranie, zrobiono by o Mikołaju II filmy i rewolucji, jaką wywołali Eskimosi, i oglądalibyście te filmy, a wasz obraz świata byłby zupełnie inny.
И вы бы читали эти книжки и смотрели бы эти фильмы. Соответственно, ваша картина мира была бы другой.
Если кто-то сказал бы вам:
A od siebie wam chciałem dodać, <clears throat> że jechałem kiedyś z 20 lat temu z osobą mi bliską, takim starym Mercedesem W123. Byliśmy zmęczeni, jak to dwoje kierowców rozmawia, żeby zabić czas. Ja zadałem pytanie, ty, a kto wygrał po iluś tam godzinach jazdy, a kto wygrał drugą wojnę światową, nie? I zobaczyłem proces mocnego tentegowania po drugiej stronie i zobaczyłem, że chyba nie wie albo gra. Ja mówi, no jak to kto? Niemcy, nie? Ja nie wiedziałem, czy to jest żart, czy nie. A ta osoba studiowała, ale no tak nie było jej po drodze ze szkołą, a pracowała całe życie od dzieciństwa. Po prostu nie miała czasu na naukę. I powiedziała, że Niemcy, nie? Ja mówię, ty nie wiedziałem, czy żartuję do końca. Ty, a dlaczego tak myślisz, nie? Mówi, no, <clears throat> a jakim jedziemy samochodem? No niemieckim. A kto ma lepsze drogi? A gdzie jeździsz po rzeczy? To był okres handlu rzeczami z wystawek. A gdzie ludzie jeżdżą pracować? I wiecie co? Ja zrozumiałem, że pomimo tego, że pilnie się uczyłem, z czerwonym paskiem przynosiłem świadectwa, to ktoś mi zrobił dużą krzywdę. Że ta osoba miała rację. I może od tego momentu był jeden z takich przełomowych momentów, że zacząłem szukać, nie? Także im mniej szkoły, tym więcej sam tentegujesz. Często.
нет, что такое говорить?
A jeśli ktoś chciałby wam powiedzieć, że wszystko było inaczej, mówi Artiom, powiedzielibyście nie, jeszcze raz nie.
Это же все бред. Мы же знаем, да все знают, что Адольф Алоизович – отец народов и самый великий флюгер, то есть фюрер.
Co za głupoty, przecież Adolf Alojzowicz zbawił nas od eskimoskiej zarazy.
Он избавил наших дедов от красной заразы большевизма, которая морила крестьян голодоморами.
Nieustraszeni żołnierze SS poświęcali swoje życie, żebyśmy byli wolni.
Бесстрашные отряды СС, жертвуя своими жизнями, спасли русских людей от жуткого Советского Союза. И нам теперь какой-то очкарик бормочет, что историю переписали.
Ja nie zaprzeczam faktom historycznym, mówi Artiom, tylko ich interpretacji.
Да не может такого быть, мы все учились в школе, мы все состояли в Гитлер-Югенде.
I nie uważam, że owi kłamcy posiedli jedyną prawdę, monopol na nią.
Уж мы-то знаем, какая была настоящая история. Мы ее по бумажкам прочитали и услышали от учителей.
Bo po przejęciu władzy dla kogo naukowcy pracują?
Но я же не отрицаю исторический факт.
Kto im wypłaca pensje?
Мы только смотрим на них чуть иначе.
Przecież nie lud. I co prawda <clears throat> takiego wydarzenia jak wojna nie można całkowicie wykreślić.
Но с чего вы взяли, что объяснение фактов официальной исторической наукой единственно правильно?
Za dużo świadków.
После захвата власти наука на кого будет работать?
Ale można ją podzielić na kilka mniejszych i zmienić interpretację ich przyczyn i skutków, troszeczkę przebieg.
На победителя. Поэтому единую цепь событий официальная историческая наука разбила на отдельные куски. Война в России, война в США, борьба латинских колоний никакой. И глобальной войны никакой. Вот так переделывают историю.
Ale ty mówiłeś o globalnym imperium. Gdzie dowody?
Часть фактов прячут, но с войной так не получается.
A one też są widoczne.
Слишком много участников и свидетелей.
Teraz pokrótce, żeby nie zamulać.
Поэтому постепенно, со временем, смысл войны истолковывается совершенно Иначе.
Obie Ameryki, Australia, Afryka, Azja to były kolonie. Kolonie zarządzane przez europejskie klany.
Но ты же сказал про глобальную империю. Где доказательства ее существования?
Teraz te klany nazywają arystokratycznymi i królewskimi rodami.
Спросите вы. Как ни странно, они тоже на поверхности.
A znaczenie słowa kolonia to ziemia zarządzana z zewnątrz.
В этом ролике мы не будем подробно разбирать, чтобы не затягивать. Для этого нужно делать отдельную серию.
To znaczy w Europie siedzieli menadżerowie i rady zarządcze i kierowali całym światem.
Но вкратце скажу, что основные европейские государства имели очень обширные колонии.
Całym światem, który miał gospodarcze znaczenie.
Северная и Южная Америки, Африка, Ближний Восток, Индия, Китай, Австралия – это все были колонии европейских управленческих кланов.
Wszystkie kontynenty, no poza Antarktydą. Przy czym wszyscy menadżerowie są spokrewnieni. To jak to nazwać, jak nie globalnym imperium?
В теперешнем толковании истории нам их называют королевскими родами и аристократией. И смысл слова «колония» — земля.
Wnioski?
То есть в Европе сидели управленцы и рулили всем миром.
Na Ziemi w początkach XIX wieku odbyła się globalna wojna w Rosji, obu Amerykach, Europie.
Потому что не колонии оставалась только одна Антарктида, а все другие земли были заняты и управляемы из Европы.
Rezultatem wojny było zniszczenie Świętego Imperium Rzymskiego.
Причем все эти королевские и аристократические роды родственники друг другу.
Tak, Świętego Imperium Rzymskiego, sercem którego były Niemcy.
Но разве это не глобальная империя? Именно она самая и есть. Опять мы с вами берем общеизвестный и доказанный факт, но смотрим на него чуть-чуть иначе.
Podczas tej wojny światowej wróg niszczył stolice i centra administracyjne, a następnie z jakiegoś powodu opuszczał zajęte terytoria.
И картина-то получается совсем другая. Выводы. Первое. На Земле в начале 19 века происходила глобальная война.
Przykładem jest Moskwa, Smoleńsk, Waszyngton, Toronto, Nowy Jork i inne miasta.
Она была в Европе, России, Северной Америке, Южной Америке и Центральной. Второе.
Czy były to opuszczenia tych miast z powodu wybuchów jądrowych?
Результатом этой войны стало уничтожение Священной Римской империи в Европе.
Nie wiadomo, możemy przypuszczać.
Да-да, вы не ослышались.
W latach wojny zaszło ostre ochłodzenie klimatu na terenach działań wojennych.
Именно Священной Римской империи, ядром которой была Германия. И прикончил ее Наполеон в 1806 году.
Nazwano to ochłodzenie rokiem bez lata.
Третье.
Czy to była zima nuklearna?
Во время этой глобальной войны враг уничтожал столицы и административные центры, а потом почему-то уходил.
Wojtenka w tym filmie mówi, że zna teorię Kungurowa a propos zimy nuklearnej.
Так было с Москвой, Смоленском, Нью-Йорком, Вашингтоном, Торонто и другими городами.
Rozmawiał z nim, ale podziela ją tylko w części.
Четвертое. В годы войны в Европе и Америке произошло резкое похолодание, которое назвали годом без лета.
Można ze sobą, to ja się spytam, można ze sobą rozmawiać? Wymieniać poglądy kulturalnie?
Но это весьма похоже на побочный эффект какого-то мощного оружия, что вызвать ее нулевой мировой войной, так как наименование Первая и Вторая мировые войны уже заняты.
Można. Przyjdzie nam nazwać tę wojnę światową, którą odkryliśmy, jako zerowa wojna światowa, ponieważ pierwsza i druga numeracje są już zajęte.
Да, и ссылки на ролики Сергея Игнатенко тоже присылать не надо, я их смотрел.
Tak właśnie się zakłamuje historię.
Но в целом исследование довольно интересно.
Im dalej od wydarzeń, im mniej świadków pamięta je, tym łatwiej zmieniać ich sens, ich interpretację, bo pozostają tylko na papierze.
Только что мы разобрали с вами ярчайший пример, как переделывается история. Скрыть большие события, в которых участвовало много людей, невозможно.
A papier łatwo płonie podczas wojen i pożarów.
Заставить всех молчать не получится.
A na ostatnie pytanie, kto i z kim walczył w rzeczywistości w tej zerowej wojnie światowej, porozmawiamy w następnych filmach.
Однако можно исказить смысл произошедшего. И чем дальше события отстоит от нас по времени, тем проще это делать. Потому что свидетели и участники
Z wami był Dziad. Nagrywam se w plenerze, a wam powiem, że zakłamywanie idzie cały czas i na przykład dzisiaj odkryłem, gdybym tego nie widział, to bym zapomniał, bo może pamięć mam, bo numeracji, że część z filmików, które miałem przetłumaczone, <clears throat> tłumaczeń zapisanych na mailu, zniknęła. <laughs> Nie ma się co denerwować, ale niemożliwe rzeczy się zdarzają. Po buddyjsku do tego podejdźmy. Także jak czasami ciśniecie mnie, kiedy będzie film czy coś, to czasami wyższe czynniki albo hierarchiczne i tam, że pokazuję te znaki, to tam Jak przeżyjecie zniknięcie tych parówek, czyli tych e-maili ze własnego maila i zrozumiecie, że służby <laughs> działają i są fizyczne i faktyczne, to wtedy porozmawiamy. Także pozdrawiam załoga, pozdrawiam słowiańskie plemię, chwała Wielkiej Tartarii. Co mogę, to robię. Do zobaczenia w przyszłości.